Dawaj chociaż, że go lubisz.
Nie, jak mnie wkurwi, to go pobiję. Kurde, widzowie, straszna leśna tam była. A GoPro było wyłączone. Ale cóż, jedziemy. Pierwszy wypad po przerwie, a tu takie akcje. Co jest? Przecież to są lasy prywatne. Czemu tu jeżdżą?
Ja pierdolę.
Co?
Zobacz, co się stało Emilowi. Kamil koło chyba źle przykręcił, szprychy wszystkie się pourywały.
Ale kurwa mechanik.
Jak w rowerze.
Ej ty, a te szprychy to były tak luźno w
Ale nie, to nie łożysko, nie, nie.
Nie, bo mi się stało.
A to zobacz, czemu ta drążka się nie rusza?
Wszystkie latają.
I to na szprychach się rusza. Na szprychach się rusza.
Ej,
Kurwa.
Pokaż.
A to można zrobić teraz.
Na szprychach się rusza.
A to szóstka jest potrzebna. Ja już mam... Y...
No bo ma tyle.
Ale czemu? Ale mało.
mało.
No wiem.
Rób to.
Przecież ja mam już dwadzieścia pięć motogodzin. Ale te szprychy przykręcić, żeby go czuć.
Ty, ale to jest za duże. A, bo to jest szóstka.
Działa?
Dokręcaj to po prostu, tak o, wykluciem. Będzie dobrze.
Ale ja z nim nie jadę. On nie rozumie, jest za głupi na to, że nikt z nim nie chce jeździć.
Ja też z nim nie jadę, bo mnie wkurwił.
No ja czekam, aż on odjedzie.
Jechał! Ja!
Koło ci lata.
No właśnie czuję to.
No.
Ale czemu?
Łańcuch jest na pewno bardzo luźny.
Myślałem, że znowu kurwa łożyska. Gruby mi dokręcał wczoraj to koło.
Weź, trzymaj. Ja pierdolę, Rudy.
Tak. Właśnie czuję, że normalnie tak lata kurwa.
No, ale to tak było widać. Aż.
Ja pierdolę, nie pojedziemy.
Ej, nie ma sensu tam jechać. Jest zimno jednak, w sensie jak się jedzie tak na przelot.
Nie wiem, ale on to już chyba tam jest.
Weźmy, jedźmy na podjazdy.
No.
Na podjazdy.
Dobry plan. O, może straż leśną spotkamy, to się pobawi.
<laughs> No, szczególnie jak koła wam podpadają, trzymaj.
Tak. Ale to jakby łożysko.
Kurde, to jest bardzo luźne. No, łożyska.
Kurwa nowe zakłady.
Tu masz, czekaj jeszcze. Od piwaku?
Łożysko? Właśnie nie wiem. Nie chyba. Na koło.
Nie, to jest koło i to tak mocno.
Na maka, żeby jechać, to musi być ciepło.
Mega. No.
Ja mi jest gorąco.
Dłu- ale długi dzień najlepiej.
Ale to mega mocno to koło lata.
Może jest kurwa niedokręcone?
Nie, jakby to było rozsypane.
Ten rudego wygonił, teraz nie ma kto z nim zapierdalać.
Koło mu zaraz odpadnie.
No.
Po.
To spadnie?
Koło.
O.
Czemu?
Łożyska się posypały, dotknij co.
Nowe są. Kurwa posypały się.
Ale to lata całe, lata całe koło.
To się nie. Łatwo. Od tej jazdy na jednym kole.
Osmarowałeś łożyska przed, przed założeniem?
A może nas na piwaku mieć, kurwa.
Nie, to koło, to ewidentnie koło lata. <laughs>
No to prawo, lewo.
Nie koło.
No to... Ale to co, no to nowe łożyska oryginalne zanim.
A smarowałeś je przed założeniem?
No, ja je zanim wsadziłem naokoło, nie? No kurwa koło, a nie jest za słabo przykręcone, ja to na kole. No.
No ale nie no, oni coś zjebali, to nie powinno pójść od razu.
Ojej.
O!
Patryk wymieniał to, on był przy tym. Tak. Dobra, jadę do domu. Łańcuch się rozepnął. A gdzie ty jesteś? Wypierdoli go albo się owinie tu. Co to za
Ale fura!
Ale pierdoli go albo się owinie tu i ci tak nie rozjebie.
Spróbujmy to założyć. No weźmy, spróbujmy to założyć, mamy ten klucz. Może się uda.
Dobra, szukaj. Jedź. Szukaj chuj, kurwa. Tu? No. Ale ono nie wypadnie z tego. Wypadnie, pa.
Wypadnie.
Chodź, no wypadnie do tyłu.
A to to?
No tak. To nie to.
To nie to.
Rudy panie!
Leć tam, leć.
Dlatego pojechałem tędy, żeby on nas nie znalazł.
Kurwa, ale po co? Po co on tu przyjechał? On nie rozumie po ludzku, ja pierdolę.
Daj to, założę to palce. Czekaj. Jedź, jedź, bo ja muszę patrz, bo że on kiedyś wyjebie. Bo on, patrz, i on się tutaj zawróci, żebyśmy patrzyli, jak on jeździ na jednym kole.
Tak, tak, ale on tak robi cały czas. To jest lód.
No.
Lód. Co jest?
Kręcić to koło, bo kurwa to musi z całej siły przykręcić, a nie kurwa dziesięć. Nie wiem, bo to naprawiło się, tak. Nie wiem. Czy trochę się ruszać będzie?
Albo to koło było pod skosem.
Ale czemu?
O kurde. No bo za słabo żeś przykręcił. I to było tak na tej osi i ono dlatego latało.
Chuj w to!
Dawaj z nami.
Jadę do domu, muszę to przykręcić. Może wrócę jeszcze. No.
Śnieżone wszystko.
Do tego to nie ma sensu.
Ktoś zjeżdżał na oponie. Ktoś zjeżdżał na oponie. <laughs>
Świry, kurwa. Ty, ciężko będzie to zrobić.
Co ty robisz?
Co?
Czemu tutaj zostałeś motor?
Tu.
Tam jest miejsce.
Gdzie?
Tam. Tu. Łe. Ja mam portfolio, tylko że
Wygląda stabilnie.
Co?
Oj, widzowie, bieda, bieda. Kurwa. <laughs> Co jest? Ej, to było smutne.
Wypierdalaj z kadru.
Ej, to się nagrało już.
Ej, kurwa, zrobiłem akurat zdjęcie.
Ej, podszedłem... Zostaw. Podszedłem do Kawasaki, jebło. Podszedłem do K T M, jebło.
To ta moc Bartona.
Cała chata zginęła.